Film rozpoczyna się w alternatywnej przyszłości reklamą Wifelike Enterprise, firmy masowo produkującej androidy oparte na sztucznej inteligencji, zwane A I towarzyszkami, które zostały zaprojektowane, aby działać jak żony. Reklama jest skierowana głównie do wdowców cierpiących po stracie swoich małżonków. Założycielka firmy, Marian Wenner, wyjaśnia, że posiadanie towarzyszki może pomóc ludziom w poprawie stylu życia. Następnie scena przenosi się do policjanta Williama Bradwella, który przybywa do siedziby Wifelike na test. Wchodzi do pokoju, staje na zmechanizowanej platformie, która aktywuje holograficzną projekcję Marian. William rozmawia z założycielką o tym, jak bardzo kochał swoją zmarłą żonę Meredith i jak bardzo cierpi po jej śmierci. Po zakończeniu sesji do pokoju wchodzi pracownik i informuje policjanta, że jego nowa żona android jest gotowa. William opuszcza pomieszczenie i widzi androidową replikę swojej zmarłej żony, zachwycony jej wyglądem, zabiera ją do domu. Uruchamia robota i postanawia nazywać ją imieniem swojej żony. Mówi androidowi Meredith, że będzie potrzebowała czasu na dostosowanie się, ponieważ ma dużo informacji do przetworzenia. W odpowiedzi android delikatnie dotyka go, co sprawia, że serce Williama bije szybciej. Tej nocy para angażuje się w intensywny, namiętny stosunek. Po wszystkim William prosi, aby została na noc, ale ona odmawia, wyjaśniając, że musi się naładować, aby działać optymalnie następnego dnia. Następnie Meredith udaje się do pokoju z łóżkiem do ładowania. Obserwując otoczenie, zauważa zamaskowanego mężczyznę za oknem, ale z niewyjaśnionego powodu nie alarmuje ani nie informuje męża. Nieznajomy odchodzi, a robot kładzie się na elektronicznym łóżku i zaczyna się ładować. Następnego ranka Meredith przygotowuje śniadanie dla męża, co pokazuje, jak zaawansowane są te roboty. Tymczasem William ogląda wiadomości o porwaniach kilku towarzyszek z różnych domów w mieście. Zszokowana Meredith pyta, dlaczego ktoś mógłby popełniać takie przestępstwa. William wyjaśnia jej o grupie Obywatele Świadomi Praw Sztucznej Inteligencji, znanej jako S C A I R. To grupa aktywistów dążąca do zniszczenia Wifelike Enterprise, twierdząc, że firma promuje współczesne niewolnictwo i pragną uwolnić wszystkie towarzyszki. Oddział tej grupy kradnie roboty, przeprogramowuje je i wykorzystuje do popełniania przestępstw, w tym zamachów bombowych. Policja nie może zlokalizować ich przywódcy, zwanego mistrzem cyrku. Po odpowiedzi na wszystkie pytania Meredith, William szybko udaje się do pracy, nie jedząc śniadania. Później tego popołudnia Meredith wraca do łóżka, aby na chwilę się naładować. Gdy zaczyna ładowanie, w jej programie pojawia się postać o imieniu Ido, wirtualny asystent zaprojektowany, aby pomagać androidom w przeżywaniu pouczających snów. Dzięki tym snom Meredith może przeżywać wspomnienia prawdziwej Meredith i stawać się bardziej do niej podobna. Ido wprowadza ją w scenariusz snu osadzony na przyjęciu, gdzie widzi Williama wraz z kilkoma atrakcyjnymi kobietami. Na przyjęciu pojawia się również zamaskowany mężczyzna, którego widziała poprzedniej nocy.
Meredith budzi się ze snu i pyta Ido o tajemniczego mężczyznę, ale on nie ma żadnych danych na jego temat. Następnie scena przenosi się do Williama, który zostaje poinformowany przez Centrum Dowodzenia Policji o miejscu przetrzymywania skradzionych towarzyszek. Udaje mu się zlokalizować miejsce w podejrzanym magazynie i odzyskać wszystkie androidy. Podczas misji zabija Jasona, członka grupy zajmującego się porwaniami, co pokazuje, że William nie unika przemocy, jeśli pomaga mu to osiągnąć cel. W domu A I Meredith wybiera się na rower i spotyka dziwną kobietę stojącą na środku ścieżki. Android próbuje ją ominąć, ale wpada do pobliskich krzaków. Kobieta podchodzi do niej i tajemniczo szepcze jej do ucha słowo „pamiętaj”. Meredith jest zdezorientowana i pyta, co ma zapamiętać, ale kobieta powtarza tylko swoją wiadomość, po czym odchodzi. Nieświadoma, że nieznajoma to Louise, agentka S C A I R, która znała prawdziwą Meredith. W następnej scenie Android wraca do domu, gdzie William również wrócił z pracy. Opiekuje się jej zadrapaniami z upadku, jednocześnie tłumacząc, dlaczego ludzie nienawidzą towarzyszek. William wyjawia, że wielu ludzi uważa, że żony androidy zagrażają tradycyjnemu systemowi rodzinnemu. Meredith jest zszokowana, ale nie mówi mężowi o dziwnym spotkaniu w parku. Później Meredith leży na swoim łóżku ładującym, czytając dziennik prawdziwej Meredith. Następnie uruchamia tryb snu i prosi Ido, aby odtworzył scenę jej pierwszego spotkania z Williamem. Jednak gdy tylko zaczyna śnić o scenie w parku, William nagle zostaje zastąpiony przez zamaskowanego mężczyznę, który próbuje ją schwytać, ale William budzi ją z tego snu. Następnie zabiera ją do sypialni, gdzie para spędza godziny na intensywnej miłości. Następnego dnia William patroluje miasto w swoim samochodzie, kiedy dostaje zgłoszenie o ucieczce jednej z towarzyszek. William szybko udaje się na wskazane miejsce, które okazuje się biurem, gdzie znajduje zbiegłą androidkę o imieniu Lisa, obecnie pracującą jako recepcjonistka. Ktoś najwyraźniej nieznacznie zmienił jej wygląd, a William podejrzewa o to S C A I R. Kiedy podchodzi do Lisy i prosi, aby poszła z nim do Wifelike, androidka odmawia, twierdząc, że nazywa się Rose. Gdy William nalega, robot ucieka przez okno, co zaskakuje oficera, ponieważ towarzyszki nigdy nie odmawiają posłuszeństwa, a te A I nie mają własnych myśli ani uczuć. Następnie scena przenosi się do domu Williama, gdzie androidka Meredith zauważa Louise siedzącą na kanapie. Meredith jest zdziwiona i pyta, skąd nieznajoma zna ich adres. Louise odpowiada, że znały się od dawna i zachęca Meredith do przebudzenia się i zaprzestania życia jako posłuszna żona. Meredith ostrzega, że nagrywa każde jej słowo, ale Louise zdaje się to wiedzieć i nagrywa zagadkową wiadomość dla Williama, przedstawiając się jako Louise i informując, że Kin, zamaskowany mężczyzna ze snów, chce ją spotkać. Meredith chce dowiedzieć się więcej, ale Louise odchodzi bez wyjaśnień. Tymczasem William wraca do siedziby Wifelike z tym, co zostało z mechanicznego ciała Lisy.
Spotyka się z założycielem firmy, Marianem, i informuje go o wydarzeniach, w tym o samobójstwie Lisy. William wyraża obawy, że jeśli towarzyszki rozwijają emocje, mogą również zacząć zabijać swoich właścicieli. Marian uspokaja go, mówiąc, że komplikacje są nieodłączną częścią postępu, ale z czasem zostaną rozwiązane. Po powrocie do domu William wciąż zmaga się z myślami o towarzyszkach i ich potencjalnych zagrożeniach. Meredith dodatkowo komplikuje sprawę, opowiadając mu o wizycie Louise. William rozpoznaje to imię i pyta o więcej szczegółów. Meredith odtwarza nagranie z wcześniejszego dnia, co skłania Williama do skontaktowania się ze swoim kolegą, agentem Jackiem, ekspertem od technologii. Jack przyjeżdża po kilku minutach i razem planują namierzyć zamaskowanego mężczyznę. W tym celu dają Meredith nowoczesne okulary podłączone do monitora i wprowadzają ją w sztuczny sen, który mogą obserwować. W śnie Meredith spotyka tajemniczego mężczyznę, Kejana, w opuszczonym domu. Kin ściąga maskę i prosi, aby spotkała się z nim w pobliskim ogrodzie tej nocy. Policjanci, którzy to obserwują, zdają sobie sprawę, że Kin w czasie rzeczywistym włamuje się do snu Meredith. Jack udaje się namierzyć lokalizację hakera i natychmiast się tam udaje. Tymczasem William budzi swoją żonę androida i każe jej zostać w domu, po czym sam udaje się do ogrodu, aby schwytać Kejana. Niestety, zamaskowany mężczyzna jest dwa kroki przed policją. Jack dociera na miejsce hakowania, ale znajduje tylko opuszczony komputer, podczas gdy William dociera do parku i odkrywa jedynie przynętę siedzącą na ławce. Z przerażeniem uświadamia sobie, że to była pułapka, aby Kin mógł włamać się do jego domu. William w pośpiechu wraca do domu, gdzie znajduje Meredith bezpieczną, ale wcześniejsze spotkanie z Kinem pozostawiło w jej umyśle pytania. Meredith rozpoznaje mężczyznę z jakiegoś miejsca i pyta męża o niego. William, choć początkowo niechętny, w końcu wyznaje, że prawdziwa Meredith była aktywistką S C A I R, zanim się w nim zakochała. To skłoniło ją do porzucenia sprawy i założenia szczęśliwego małżeństwa. Jednak w czasie swojej działalności w organizacji terrorystycznej była zaangażowana w kilka zamachów bombowych, które spowodowały liczne ofiary cywilne. Dlatego S C A I R chce ponownie zwerbować ją do swojej sprawy. Po ujawnieniu prawdy William decyduje się wymazać jej pamięć. Zanim jednak to zrobi, prosi Jacka, aby wysłał go do snu Meredith razem z nią. Wie, że Kin śledzi każdy jego ruch i chce osobiście stawić czoła przestępcy. Następnie udają się do domu Jacka, gdzie William przygotowuje się do wejścia do snu za pomocą tych samych zaawansowanych technologicznie okularów, co wcześniej. Meredith ma tylko dwadzieścia osiem procent baterii, a jej mąż instruuje ją, aby obudziła się, gdy bateria spadnie do dziesięciu procent.
Chwilę później oboje wchodzą do snu i, jak podejrzewał William, pojawia się także Kin. Znajdują się w dżungli, a oficer każe Meredith biec jak najdalej. Mężczyźni zaczynają walczyć, a William żąda wyjaśnienia, jak to możliwe, że Kin wciąż żyje. Ewidentnie już się wcześniej spotkali. Podczas walki Meredith gubi się w dżungli i prosi Ido, aby otworzył portal, który nagle pojawia się w lesie. Po przejściu przez niego Meredith trafia do tej samej sali, którą widziała w swoim pierwszym śnie. Chwilę później William i Kin także tam wchodzą i kontynuują walkę, a doświadczony oficer zdobywa przewagę. Gdy William ma już zlikwidować Kejana, bateria Meredith spada do dziesięciu procent i budzi się, co wywołuje frustrację Williama, ponieważ był blisko ukończenia misji. Następna scena przedstawia ich siedzących w domu, gdzie William przekonuje Meredith do wymazania pamięci. Chce zacząć od nowa i nie może sobie pozwolić na to, by Kin zanieczyszczał jej wspomnienia. Chociaż Meredith początkowo sprzeciwia się temu pomysłowi, ostatecznie się zgadza. Kilka godzin później dociera do siedziby Wifelike i czeka na swoją kolej w poczekalni, gdzie znajduje się kilka innych androidów. Jedna z nich mówi jej, że istnieje sposób na ukrycie wspomnień w tajnym folderze w systemie, co pozwoli na ich zachowanie podczas procesu wymazywania. Meredith ukrywa swoje wspomnienia w losowym folderze, a podczas tego procesu odkrywa coś dziwnego, plik zawierający wspomnienia z jej poprzednich żyć. Okazuje się, że William miał już kilka androidów Meredith w ostatnich latach i celowo przechowywał wszystkie ich wspomnienia. Tymczasem Louis odwiedza dom agenta Jacka i spotyka tam jego dziewczynę. Zostawia pendrive, który zawiera szokującą prawdę i niepodważalne dowody. Następuje retrospekcja, która ujawnia, że ludzka Meredith i Kin byli prawdziwą parą, a William był obsesyjnie zakochany w Meredith, mimo że wiedział o jej związku. Gdy nie mógł znieść myśli o tym, że jest z innym mężczyzną, wymyślił podstępny plan. Pewnej nocy William wykorzystał swoje uprawnienia i fałszywie oskarżył Kejana o handel ludźmi, ale zamiast zabrać go do więzienia, zabrał go na odludzie i zastrzelił w głowę. Następnie zmusił Meredith do pozostania z nim, używając nowoczesnego obroża posłuszeństwa stworzonego przez Wifelike. William chciał jednak, by go pokochała, więc wymazał wszystkie wspomnienia o Keani i pewnej nocy udusił Meredith, a potem włożył jej na palec pierścionek zaręczynowy, aby wyglądało na to, że byli małżeństwem. Potem poprosił Wifelike, aby stworzyło androida na jej wzór, tak by nie miała żadnych wspomnień z poprzedniego życia. W teraźniejszości Meredith wraca do domu i udaje, że wszystkie jej wspomnienia zostały wymazane. William aktywuje ją i powtarza ten sam proces, który zastosował, gdy pierwszy raz ją przywiózł. W tym momencie Jack wbiega do domu i oskarża Williama o zamordowanie Kejana, mając niezbite dowody.
Zaskoczony William każe Meredith opuścić pokój i przyznaje się do wszystkich swoich zbrodni. Zanim jednak Jack może go aresztować, William śmiertelnie go postrzeliwuje. Meredith słyszy strzały i wraca do salonu. Ku zaskoczeniu Williama mówi, że zabił Jacka w taki sam sposób, jak zabił Kejana. To właśnie wtedy oficer uświadamia sobie, że jej wspomnienia z poprzednich żyć są nadal nienaruszone. Jest jednak za późno, ponieważ robot A I zwiększa swoją siłę do maksimum, podnosi Williama jedną ręką i rozbija go o podłogę w salonie. Obezwładnia go, siadając na jego brzuchu i łamiąc mu obie ręce. W przerażającej analogii do tego, jak William zabił prawdziwą Meredith, robot A I dusi go na śmierć. Po tym incydencie Meredith, teraz wyposażona we wszystkie swoje wspomnienia, udaje się do tajnej lokalizacji, która okazuje się fabryką. Dołącza do niej grupa innych wolnych towarzyszek, które uwolniły się od swoich ograniczeń, a Meredith staje się przywódczynią tej grupy wolnych androidów.